Ejka, kochani! Zanim przejdę do filmiku, to chciałabym wam bardzo podziękować za 1,25 tysięcy subskrypcji oraz 1,7 tysięcy lików pod ostatnim filmem. Jesteście drog niesamowici. A więc już nie przedłużam i zapraszam do part 2.
Mam pewien plan. Możemy udawać, że się z nimi pogodzimy. I z Maja też. A potem zabiorę Maję na priv. I wtedy nagadam jej jakieś rzeczy. Potem będę udawać, że Maja coś o mnie mówiła. I wtedy każdy będzie po naszej stronie.
To dobry pomysł.
5 minut później.
Co wy od nas chcecie?
Bo ogólnie chcielibyśmy się z wami pogodzić.
No nie wiem, czy chcę się z wami godzić, no ale okej.
To może się przedstawimy?
Wszyscy powiedzieli okej.
Dobra, to ja zaczynam. Jestem Nathan, mam 17 lat i to ja.
Śliczny.
Git.
Spoko.
Dobra, teraz. Ja hihi. Jestem Oliwia. I mam 15 lat hihi. I to ja.
Śliczna moja misia.
Myśli, Jezu, ale pick me. Może być.
Ładna.
Git. Dobra, teraz ja. Jestem Dortmaja, mam 17 lat i to ja.
Może być.
Myśli, jaka ona śliczna. Piękna.
Okej.
Bogini. Dobra, teraz ja. Jestem Myra, mam 18 lat i to ja.
Śliczna moja pukie.
Ładna.
Spoko.
Git.
Dobra, teraz ja. Jestem Doc Max, mam 18 lat i to ja.
Śliczny. Mój kociaczek. Misiaczek. Maxuś. OMG.
Reszta powiedziała git. Part 3.